Naturalna reakcja organizmu na nieznane może objawiać się jako stres, niepokój, prokrastynacja. Strach przed nową pracą, lęk przed przeprowadzką, obawy przed rozpoczęciem nowego związku. No i po części jest to nieznane i tak jak Marek mówił, że najlepiej jest działać od razu. Tu nie do końca mogę się zgodzić, bo niektórzy ludzie po prostu muszą sobie konkretne rzeczy zaplanować i jeśli właśnie mamy te nieznane rzeczy, które mogą się przydarzyć, warto jest właśnie zweryfikować, co może się przydarzyć, jakie są możliwości, przygotować się na te ewentualności. Możemy to porównać do rynku krypto, więc nie wiemy, czy pójdzie do góry, czy pójdzie w dół, czy będzie szło bokiem, więc najlepiej jest być przygotowanym na te wszystkie trzy możliwości. Wtedy do rynku podchodzimy ze spokojem i nie musimy czyścić zbroi.
No właśnie, Michał.
Ogólnie to są trzy takie przykłady, nie? Czyli które dotyczą każdego z nas.